Cześć, witajcie, jestem Natalia, wy jesteście na kanale Nati, to ja. Dzisiaj będziemy e, kontynuować Cooking Simulatora, bo już niedługo chcę jakby teraz cały czas nagrywać, tak pomyślałam, by jakby skończyć tą serię i zacząć nową, czyli Cooking Simulator. E, tam albo zrobię pizzę, albo Cakes and Cookies, ale to jeszcze pomyślę. No ale... E, mm, I wracam w ogóle po tym długim czasie, jeśli e, ktoś nie oglądał tego ostatniego odcinka e, po powrocie, mój wielki powrót, jakoś tak to się nazywało. No to zapraszam, w karcie będziecie mieli gdzieś tam na odcinku. Myślę, w... I guess. No ale zapraszam was do zasubskrybowania kanału, dania łapki w górę i dania dzwoneczka, aby nie pominąć żadnego z filmików. A teraz zapraszam do oglądania. Mm, więc kontynuujemy i... E, Boże, co mi już coś... Co to? Co to? O! Świetnie! Na sam początek dnia! Po prostu... A! No to, co to w ogóle? Nie chcę przeklinać. Ale to już mnie serio wkurzyło. Co to mi się porobiło? Aha. I super, to jeszcze na sam początek. A, bo ja to nagrywam gdzieś tak o... Hmm, o dwunastej czy o trzynastej tam u mnie? Nie wiem. Nie wiem, o której wy będziecie to widzieć. Ale Boże, co, co mi się porobiło? Masakra. Dobra, ja na szybko spróbuję... E, nie będę tego, tego zbierać. Ja na szybko próbu- spróbuję to zrobić jakiś <laughs> porządek, ale nie wiem, czy to wyjdzie. Cebula... A nie, cebula idzie nie tu. Nie tu idzie cebula. Aha, która to była marchewka? Dobra. Nieważne. Wezmę to. A, ale przy... I tak pamiętam, że było coś zepsute z tą kaczką. Więc to... Weź mi to daj. E. Co to ma być w ogóle? Tak, wyrzucam dobrą kaczkę. No ale co to w ogóle, co to mi się porobiło? <laughs> To tak na sam początek dnia, po prostu. A, no właśnie, to te wczoraj pięć pomidorów, które pomyliłam z burakiem. <laughs> Ja to cały czas się z tego śmieję, ja po prostu nie mam pojęcia, jak mogłam... Ale jak mogłam... <laughs> Jak mogłam to po prostu pomylić, no ja nie wiem.
Na szybko to spróbuję sprzątnąć, bo zaraz zaczynają się zamówienia. Na szczęście cały czas pamiętam, że to po prostu jest tryb bez czasu, więc to akurat, <laughs> to akurat jest na moją korzyść. Nie. Nie mam tego... Nie. To wczoraj ten... O, to pamiętam wczoraj robiłam. Bo to jakby dzień po sobie. Tak, jeszcze... Niech garnki mi powystrzeliwują do góry. Już wezmę tutaj na swoje miejsce. E, garnki wezmę. A, jeszcze w ogóle... Kot mi już drapie w ten. Poczekajcie chwilę. Tak, mi tu czas mija, znaczy czas leci. A montować się nie chcę. Znaczy na razie nie chcę, może za jakiś czas zacznę montować na ten kanał. Bo ja mam dwa kanały, tak jakby. Ale nie powiem, jaki to jest mój drugi kanał. <laughs> Powiem tyle, jestem zaraz ze Star Stable. Może jeszcze tutaj, no ja nie mogę. Co tu się porobiło? Normalnie wczoraj poustawiałam. A tu już się zrobił jakiś harmider. Nie wiadomo co. siedemset. No to akurat. Wezmę tu garnki poustawiam. I mam, ale przynajmniej na plus, że mam cztery garnki wolne. Znowu kot mi drapie. Ja zwariuję. W takim razie kot będzie siedział ze mną. Jeśli mi nic nie zwalił. Tak super, siadło mi tak, żebym nie widziała tego ekranu. A, a nic przez ciebie nie widzę. Dobra, pomijam. Tak, jak dzisiaj będzie odcinek z kotem, bo nic, to dosłownie nic nie widzę. Aha. Świetnie. Co? I takie dania na... To pierwsze też takie... Super sobie. Wczoraj nie widziałam pieniążków, dzisiaj... Mikrofon mi zaraz wywalisz. Bardzo super. Naprawdę, kot się tak ustawił, że ja nic nie widzę. No weź, zabierz ten tyłek. A!
No zwalisz mi! No niech się gotuje, ja zajmę się teraz drugim daniem. Ale to to na razie może sobie zdejmę. A nie, to... Czy to będzie potrzebne? To inaczej. No to ściągnę. <laughs> Tak, będę tak gdzieś kombinowała. Mam tyle garnków, że już nie, wy, nie wyrabiam. Nie pamiętam znowu. Sól pięć. Tak, bym to przyprawiła. I fusilli sto sześćdziesiąt. Tylko czy tyle mam? A to sto pięćdziesiąt, bo tutaj mam. No aj! Super, sto siedemdziesiąt zeszło mi. A, akurat mi kot wtedy zasłonił. Możecie słyszeć jakieś mruczenie. Nie wiem, czy słyszycie, ale... Aha, za dużo wzięła. Teraz bym się zajęła. No weź mi się tym nie baw. Bo ja mam takie... Mm, takie aniołki na biurku. E, takiej podstawce. I ona zaczęła je, nie wiem, obwąchiwać i gryźć. Hmm. Jedna aniołki. Ja się nie wyśmiewam, nic takiego, tylko... Pięć minut. Ziemniaki mi się przyjarały. Okej. Okay. To. Mm, czosnek. Y, pokrój czosnek. Mhm, dobra. Hmm. To już jest przyprawione, to ja mogę to tak odstawić. Niech się smaży.
Ale przypominam wam, że jeśli coś tam źle robię, jeśli chcielibyście, żebym coś poprawiła, to piszcie mi w komentarzach, tak samo z grami, jeśli byście chcieli, żebym zagrała w jakąś grę. Taką normalną. Nie jakieś nie wiadomo co. Tylko po prostu no, grę jakąś taką normalną, no to też możecie mi napisać. Melodia na patelni. Oliwa. Rozoliwa czterdzieści. What? To na wiarę tak sobie normalnie. Nie! Super. Mam nadzieję, że to... Głupi kot. Czy no... Boże. Tak, super. Zrzu... Normalnie zrzuciłam mi mikrofon, że przewróciła. Siedzi, żyje. Nic jej nie zrobiłam, tylko... Nic nie odchodzi. A może powinno być to... A nie, nie jest. Nie. Boże, jak to pierwszy. Nie wiem, czy mnie w ogóle słyszeliście. Dobra, wezmę tyle, że... Może teraz w drugą stronę drzwi będzie. Poczekajcie, znowu. Jestem. A co teraz było? A, co mi doszło?
Nóżka z kurczaka! O. Czy bym że ją od razu nastawiła, bo wiem, że ona tam szła do... Super, nie ma. Tu. Nie ma... E... Że wiem, że ona szła do piekarnika. Mm, sól trzy chyba? Sól trzy, pieprz, piep, pieprz, tak, pieprz. Pieprz, pieprz, pieprz. Na razie to tu ustawię. Tu. I kumin. Pamiętam, że kumin szedł jeszcze. Mhm. I tam po prostu na patelnię już. Mhm. No to niech się ona tam smaży. Mm. I tutaj teraz muszę wlać wody. A, jeszcze chili. Jeszcze chili. Nie, nie słodka papryka, tylko chili. Myślę, że to nie ma znaczenia, kiedy ja to przyprawię. A, sędzi! Palec mnie zaś zasędział. Um. A no. Mhm. A. I teraz chwilę smażyć. Już! Skończyłam! Nie, teraz nie popełnię tego błędu. Też zamiast się bawić, to po prostu przeleję. A! Nie miałam tego hmm. Wylać. Co tu mi się wylało, skoro tu jest normalnie tyle, ile powinno być? Ja wiem. Nie! O, dobrze, że ona powoli idzie.
Co? Kot mi znowu... Ja. Powiem wam, jak za mało, było idealnie. I tego... Aaaa. Tak, i tak, jest... Ja dzisiaj zwariuję z tym kotem. Tylko zamykam drzwi, żeby nagrać odcinek, a już ten. Chyba dzisiaj zbyt dużo nie zrobimy. Myślę. O, okej. O, coś. A dobra, najpierw się zajmę pomidorem, a tym. A, już jest. A. To wiem, że jeden pomidor wszedł. Nasz sto dwadzieścia. No, czy jeden pomidor? Oraz chyba dwie mozzarelle? Nie w ten. Ja zwariuję. Nie! Na kawałki. Przypraw sól, pieprz, pięć po pięć. Ja was strasznie przepraszam za te przerwy czasem, że się nie odzywam, po prostu jest ten, e, że pauza tam wyświetlona, ale po prostu kot się strasznie dobija do drzwi i nie, nie wiem po prostu czemu. I to mnie wkurza. Mm, oliwa z oliwek dziesięć. Pewnie się wyleje jak zwykle zresztą. Of course. To już nie jest wcale dla mnie zdziwieniem. Bo tu pamiętam, że zawsze tam były jakieś te problemy. A to by był hit, gdybym podała samą tą e, sałatkę bez nóżki. Mmm, ciekawe ustawione.
I pewnie... No dzisiaj nie ma takiej... Może tak jak dobrze mi szło ostatnio. Ale nie jest źle, nie jest źle. A chwilę coś się nie wie. Nie wie. Co teraz? Dwa... Aha, supa! Pieczony pstrąg, jak fajnie! Wracamy do przyszłości, jak super! Bo tak dawno nie robiłam tego dania, bo jeszcze tam... Nie, pięć! No to... To ja najpierw bym chyba ustawiła... Ja bym najpierw ustawiła szparagi, bo one tam wiem, że trochę szły. Dwadzieścia. I tam pięć szparagów, jeśli dobrze pamiętam. Stoi. osiemdziesiąt szparagów. Chyba, prawda? Trzeba sprawdzić. No dobrze pamiętałam. Bo, nie, bo ja naprawdę nie ten... Możecie mi nie wierzyć, ale naprawdę nie pamiętam. Hmm. Czekaj, tu ma sól, to jeszcze pieprzem. Dobrze, że tutaj mam. A, bo tam Weronika mi chyba schowała, ja dopiero... Nie wiem, coś takiego było. E... A, a, a jeszcze bym przyprawiła od razu, że od razu... Hmm. Sokiem cytrynowym. pięć mililitrów. Od razu, żebym miała z głowy. Trzy! Jakie mam... I ma sześć. A w sumie to nie jest, myślałam, że będzie miał siedem czy osiem. Ale nie jest to tak źle. Okej. Mm. To już jest jakby gotowe.
Ej, czy ja... Tak! Ja robiłam wczoraj tą zupę, to pamiętam. E, wiecie co, ale e, myślę, że w tym od... że ona tym, e, jak skończę to danie, to skończymy sobie na dzisiaj, bo już widzę, że... Wiem, że dużo nie zrobiłam, ale... E, mm, już mam dwadzieścia dwie minuty materiału, więc... Więc myślę, że na tym skończymy. Na tym daniu, że po prostu wezmę je, wydam i jutro myślę, bo e, taki, znaczy nie ma, nie maraton, ale po prostu przez te, bo teraz są święta, to ja w szkole mam właśnie środa i czwartek wolne, to po prostu e, jeszcze jutro nagram i wtedy myślę, że nagram coś może w sobotę. Tak gdzieś mm, prze, nie przed południem, tylko bardziej po południu i w niedzielę. W poniedziałki na pewno nie będę mogła nagrywać, bo kończę gdzieś tak o szesnastej, bo mam dziewięć godzin. Wiem, że to dziwne, jak, na, jak przechodzę do siódmej klasy, ale mam później jeszcze dodatkową matematykę od razu po lekcjach i w szkole. I chórek. Tak, chórek. Będę mogła na pewno we wtorki nagrywać, bo nie mam nic takiego... No takiego, e, jakichś dodatkowych zajęć, a kończę od trzynastej, przed trzynastą, więc akurat. Ła. Eee, jeszcze tego brakowało! Przepraszam, że tak krzyknę. Nie! A. To jutro. Eee. Nie, proszę iść. Okej. Super zakończenie e, odcinka. Więc e, w tym e, momencie sobie skończymy. Tak. I na sam koniec e, kot mi drapie w drzwi. <laughs> Tak. E, nie cofaj czasu, ja nigdy nie cofam czasu. E, no ale ja będę e, kończyć już ten odcinek. E, Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, dania łapki w górę oraz dzwoneczka, jeśli Wam się spodobał odcinek. I jeszcze raz przypominam, że jeśli Wam coś nie pasuje, to możecie na, napisać mi po prostu w komentarzach, czy to, co bym po, chciała, co bym miała poprawić i gry też, jakie byście chcieli, jakie nowe serie.
Na pewno będę chciała, od razu wam mówię, zakończyć House Flippera Luxury, to na pewno. I też zakończyłam House Flipper Farm, to też będę chciała wam nagrać. Ale to jeszcze przyszłość. Może nie aż tak daleka, ale na pewno przyszłość. No a ja już będę <laughs> bez przedłużania kończyć. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!